Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem cztery spotkania na weekend. To są takie perełki, bym powiedział. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo zawsze jest niepewność. A dzisiaj będziemy grali w Noble Becie, gdzie będziemy testować ciekawą opcję pod nazwą Bet Builder. W tej opcji możemy z jednego meczu zrobić kilka typów i połączyć ich ze sobą w jeden wspólny typ. No i dzisiaj mam takie dwa spotkania zagrane. Zobaczycie, jak to wygląda. Możecie również zobaczyć sami, jak to wygląda. Link zamieściłem w opisie. A teraz zapraszam na analizę. Cadiz zagra z Barceloną i tu dajemy na dumę Katalonii po kursie jeden trzydzieści osiem. Taka ciekawostka, ostatni raz obie ekipy spotkały się w dwa tysiące szóstym roku, także już czternaście lat minęło od ostatniego spotkania. A w obecnych czasach gospodarze sensacyjnie zajmują szóste miejsce w tabeli i nawet wyprzedzają Barcelonę, bo Duma Katalonii jest właśnie na siódmej lokacie, także bezpośrednie starcie sąsiadów w tabeli. No ale tutaj oczywiście damy na Barcelonę, która powinna bez problemu wygrać to spotkanie. Griezmann teraz się odpalił, trzy mecze, trzy brameczki, także myślę, że pociągnie to, to spotkanie i, i ogólnie zaprezentują się piłkarze Barcelony dobrze. Następnie przechodzimy do stolicy Hiszpanii, gdzie Atletico Madryt zagra z Real Valladolid. Tu dajemy na Atletico po kursie jeden trzydzieści osiem. W pięciu ostatnich spotkaniach pomiędzy tymi ekipami czterokrotnie Atletico wygrało oraz raz padł remis. Atletico obecnie jest w drugie, drugie w tabeli. Jest jedyną ekipą, która nie przegrała jeszcze żadnego spotkania. Natomiast goście są na siedemnastym miejscu. W tym sezonie przegrali już pięciokrotnie. Dzisiaj, dzisiaj zanosi się na szóstą porażkę. Także powinno pójść gładko. A my kontynuujemy przygodę z typami w Anglii.
Czekają nas bardzo fajne spotkania. Pierwsze z nich to derby Londynu, gdzie Tottenham na swoim stadionie podejmie Arsenal. I tu jest właśnie ta oferta Bet Builder. Tutaj zsumowałem dwa typy na rzuty rożne. Pierwsze z nich to jest Arsenal powyżej dwóch i pół rożnych. Dodatkowo dołożyłem do tego rożne w całym spotkaniu i tych rożnych musi być osiem, żeby to weszło. Kurs wynosi jeden trzydzieści pięć. Kurs mały, ale linie też bardzo niskie. Chciałem właśnie zrobić takie, żeby było jak najpewniejsze. No i myślę, że to będzie ok. Teraz Wam przedstawię statystyki. Pięć ostatnich spotkań pomiędzy tymi ekipami w rzutach rożnych było, uwaga, trzynaście, dziesięć, siedem, siedemnaście, jedenaście. Jeżeli chodzi o Arsenal, to ta statystyka prezentuje się tak. osiem, siedem, cztery, jedenaście, pięć. Także powinno gładko to wejść. To są derby, wiadomo, jest dodatkowa motywacja. To jest całkiem inne spotkanie niż takie normalne ligowe. Więc liczę, liczę na grad rożnych. I przechodzimy do ostatniego spotkania, gdzie Manchester City zagra z Fulham. I tu znowu mamy tą ofertę Bet Buildera. I tak, mamy, że Manchester City musi wygrać całe spotkanie, bez żadnego handicapu, po prostu musi wygrać. Oraz Manchester City musi mieć co najmniej sześć rożnych w tym spotkaniu. Też wydaje mi się, że to jest pewna opcja. Tu kurs wynosi jeden pięćdziesiąt trzy. W pięciu ostatnich spotkaniach pomiędzy tymi ekipami pięciokrotnie wygrali obywatele. Natomiast jeżeli chodzi o rożne, to w tym spotkaniu, ogólnie w spotkaniu City było sześć, jedenaście, dziesięć, dziesięć, trzynaście. Także rożnych zawsze też było sporo. City oczywiście jest bardzo ofensywne. Będą chcieli pokazać, że już ich ten dołek jest zażegnany, że kryzysu już nie ma, że idą teraz do góry. Przypomnijmy, że ekipa Pepa Guardioli jest na jedenastym miejscu dopiero w tabeli i potrzebuje każdego zwycięstwa i to właśnie najlepiej z dużą przewagą.
No i tak to się prezentuje te kupony. Teraz Wam pokażę, jak się prezentują statystyki. Gramy to za czterdzieści złotych. Kurs całkowity wynosi siedemdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt siedem. Czemu taki kurs wysoki, zapytacie? Jak mamy cztery spotkania, niskie kursy. Skorzystałem po prostu z specjalnej oferty Noble Bet. Możecie zobaczyć tam w promocjach różne ciekawe oferty mają. No i ja z jednej z nich skorzystałem. Dostałem właśnie mnożnik dwadzieścia do tego kursu, co miałem. No i wyszedł taki kurs. No i możliwa wygrana to jest prawie dwa i pół tysiąca. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.